Po, po, proszę, poproszę kasę na zrzut.
Nie, jedź.
<laughs> Dobra, czekaj, to ma sens.
Dobra.
<laughs>
Nie!
Ej, zniszczmy mu opony, nie ma takiego jeżdżenia. <laughs> Czy ty go przejechałeś?
Ten zestaw.
Krzysztof Krysiak, za każdym po prostu razem. Au!
O, o.
O, damn.
O, o.
Jeden za...
Jeden powalony.
Kurde, nie trafiłem.
Jeden z...
Jakim ty prawem trzech powaliłeś?
E, o, rzeczywiście. Ale nie, bo oni dwóch leżało i, i trzeciego musiał Janek dobić.
Ja dobiłem trzeciego.
Mina! Jeden leży, zabity. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Leży?
Wjeżdżam na pi?
Nie!
Krzysiek!
Kurna, zmień!
Co to było?
Tu jest.
Ja tam zrobiłem swój e, obowiązek społeczny.
O!
Ja byłem na demonstracji, Krzysiu też był, tylko Janek też był. Ja na swoim transparencie miałem napisane e, jebać Disa i potem się dopiero po dwóch godzinach ogarnąłem, że to chodzi o jebać PiS, a nie Disa, no, ale okej. Ten z jebania Disa akurat e, był ulicę dalej i dołączyłem wtedy do nich.
A, to dobrze. Ja to się śmiałem z tego transparentu, że Dud ten, y, Kaczyński gra na Dudzie. Nie wiem, to, to, to było takie, takie śmieszne. O, o, Janek!
O, idą, idą, idą. Okej, okay, ładnie ogłuszyłeś te drzwi, nie miały szansy.
Pięknie, pięknie.
Fuck.
Czekam aż odkupię tego Krzyśka, już czekam.
Uuu!
U, a, już
O, zabił mnie.
Mówiłem?
chciałem powiedzieć, a może nie trzeba odkupować Krzysztofa? Ale, ale to jest Krzysztof, no.
Y, ale trzeba być, trzeba być racjonalny, tak?
To, to jest czas, walimy lufę, koledzy. Krzysztof umarł.
O! Krzysiu!
Idę tam.
<laughs>
Z prawej jedź.
Co w prawo?
Jeszcze, żebyś tak, no.
Co w prawo? Jadę na nich.
O G!
Wyskoczymy, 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 wyskoczymy!
Ja wysiadam.
Ale muzyka.
Woohoo, baby!
O kurwa, nie!
Zajebiste, kurwa, zajebiste.
Chyba do nas strzelają.
Ja pie... Oni na górce sobie stali. Nie!
Wiesz co, Jurek?
Wiesz, Janek, jak y, na wojnie się zrywa nieśmiertelniki twojemu poległemu przyjacielowi, żeby go nie zapomnieć jakby, oddać rodzinie i tak dalej. Zostaw, Jurka, nieśmiertelniki, zostaw tam, gdzie leżą.
Ja bym ich zostawił tak, żebym nawet tego nie zrobił.
Ale nie, nie zostawia się przypadkiem, żeby łatwiej było ciało zidentyfikować?
Są dwa, jeden wyrywasz, zabierasz ze sobą.
A.
Janek, zostaw oba, niech go wchłonie pustynia. Janek! Janek!
Janek,
O kurwa, Janek, chroń się!
Janek!
Janek, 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 Janek!
Jere.
Parkour! Parkour!
It's Britney, bitch.
Dobrze, wziąłeś, dobrze, pistoletem ich zabij wszystkich. Rzuć w nich tym pistoletem, jak się skończy amunicja.
It's Britney.
Kurwa, Polak mnie zabił. To, to nie jest żadna strata.
<laughs> Tylko nie to!
Nie! Nie!
Nie! Tak się dzisiaj zastanawiałem. Wiecie, jaki musi mieć wyrzuty sumienia koleś, który jako pierwszy złapał koronawirusa? Jakby miał, miał tą świadomość tego, że on był pierwszy, że on to sprawił. Na moją obronę, ten nietoperz był wyjątkowo seksowny, nie mogłem się powstrzymać.
My God, look at her! She is so hot!
Ziemia jest wklęsła, pandemia to spisek, a prawa kobiet to żart. <laughs> Witam w dwa tysiące dwudziestym.
No chodźcie.
O, do...
Kto kieruje teraz? <laughs> Kto kurwa kierowcą jest?
Knypek leci, dobra.
Ej, ja kurna, i lecę w
Jak zagrożenie,
Do
drzewo!
zagrożenie zgłaszam.
góry! Do góry!
Nie!
Ta muzyka. Ja jednak chłopaki wysiadam chyba, wiecie? Wolę
Nara.
Nie, nie mój beat, nie mój styl, to nie ja.
śmierć. A, a, ja prowadzę, ja puszczam muzyczkę. O! O, możemy lecieć, kochani.
Tak.
E, ja polecam koledzy, żeśmy poszli na czterech na jednym kładzie i pojechali do kolejnego bunkra.
Ja tak zastanawiałem się, jakbyśmy mieli kolosa, to weźmy trzech, trzy osoby mają tarczę, a jeden kolosa i będzie napierdzielać. I <laughs> na kładzie będziemy jeździć, tak wiesz.
O Jezu! <laughs> O Boże!
What happened?
Dawaj, Paweł.
Ja się skupiłem na jękach i to auto mi wjechało w ryj. Ej, a, a my nie, zgi nie zginiemy, jak będziemy na ciężarówce, gdy skaczesz?
Nie wiem, zobaczmy.
Nie!
<laughs>
Nie!
Gorzej jak ja na was wyląduję, to się może stać.
Oj, oj, oj! Oj, <laughs> Krzysztof!
Oj, oj, oj! O, biegnijcie, biegnijcie, to wybuchnie!
Wybuchnie! <laughs> Nie, to się dobrze nie skończy, nie.
No way!
Janek, chodź! Chodź, Janek!
Bo was wysadzę, kur...
To się dobrze...
Chodź, Janek!
No czekajcie!
Nie!
O, strzelają!
<laughs> Jedź, jedź! Nie! Czemu on wysiadł? A wiesz co, Jurek, leż, nie podnoszę cię, pies się jego. Boże, nie!
<laughs> Chłopaki!
Obok mnie.
Jakim cudem to nie...
Podnoszę się, podnoszę się.
Chodź, to jedźmy ra...
O, za nami, za nami! O, za nami jest typ.
Co oni? Okej. Jednego...
Na dachu. Na dachu tu.
Ten, który strzelał obok nas, zabiłem go. Ej.
Jest! Aaaa!
Ja... Krzysiek, ja zasłużyłem na tą tarczę, to ja zabiłem.
Na górze, na górze jest! W budynku, w budynku są.
W drzwiach! Kurna, skończyła mi się amunicja.
Powalony.
Idę na stację paliw, dobra panowie?
Krzysiu, ja proponuję, żeśmy też poszli w tamtą stronę, bo się tutaj trochę cykam.
Fuck up.
<laughs> Wróg na ulicy. Przed tobą, Krzysiu, uważaj.
Powalony?
Ej, idę z wami.
Jeden.
Kurna.
No nie! Zombie mnie złapało.
Zombie, serio?
Janek się odrodził chyba.
Tak, odrodziłem się.
Pewnie moje ciało zjadłeś, co? Ciało Chrystusa.
Tak.
Oho.
Tak. <laughs> Jeju.
Serio?
Tak, twoje zjadłem.
Ty kur... Ty. Powiedz, że smaczny byłem. Powiedz, powiedz, że niczego nie, nie, nie miałeś lepszego w gębie. Powiedz to. Powiedz. Nigdy nic...
<laughs>
Paweł, nic nie miałem lepszego w mordzie. Say these words exactly, Janek. Uuu, subskrypcja. Uuu. O, osiemdziesiąt złotych. Uuu. Dziękuję bardzo, Szycun, za pieniążki. Pójdą na szczytny cel. Muszę wyprawić wesele mojej narzeczonej. Dzisiaj Janek w, tra- w trakcie swojej transmisji na Instagramie zdradził e, coś, co miałem nie mówić jeszcze. No ale powiedział, że się oświadczyłem i że moja dziewczyna przyjęła moje zaręczyny, więc jesteśmy narzeczeństwem już od dzisiaj.
Szkoda, że ta narzeczona ma na imię Jurek i wali szoty na streamach.
<laughs>
<laughs>
Ej, Paweł, Paweł.
Ciśnionym z meteorytem.
Pierwszy pokazałeś, że to ona się oświadczyła.
Paweł, bo krowom też się robi na uszach takie żółte znaczki, one też są zaręczone, ja rozumiem, Paweł.
Czuję się auto, autentycznie prześladowany w tej grupie znajomych.
Paweł, szczerze mówiąc, trochę dojny to ty jesteś.
<laughs> Powiedział to.
<laughs> Wiesz jak...
Trochę bardzo nawet, no.
O Boże, to było!
Czy my kogoś przejechaliśmy?
Tak!
Tak, tak, tak.
Zombiaka!
The fuck, da się?
No.
Upadł na ziemię i go przejechaliśmy po prostu.
Dawaj.
What the fuck?
Dawaj, jedziemy.
To jest zombie kill of the month.
Tam jest.
Chłopaki, to jest.
Tam jest.
Oj tak, Zombie Kill of the Year.
Przepraszam.
My w szpitalu jesteśmy, Krzysztof. Eee... O, Krzysia wywaliło, to szkoda. To co, umieramy szybko, Janek?
Ta. Krzysiek, słyszysz nas?
Tak.
A, dobra. No to raz, dwa, trzy.
Nie! Ui! Na latarni wylądowałem. Mm. Na latarni wylądowałem. Aaaa!
A jedzie już?
What the fuck?
Nie, nie widzę go na mapie. Jedziesz pociągiem dalej?
Pociąg mnie posuwa. <laughs>
Kurwa.
Ej, Janek, bo zabiłem jednego.
No nie, bo ja zdechłem.
<laughs> No, możesz? Serio?
Ale ładnie. Patrz, podnosi się, podnosi się.
O, okej.
Zabij go, zabij go.
<laughs>
<laughs>
O nie! <laughs> No nie!
Widziałeś to?
<laughs>
Widziałeś to?
No nie, nie zgadzam się.
Ale jak on podszedł i tak się zastanawiasz, o chuj chodzi? A on pu, pu, pu.
No nie.
To widziałem, to był Mike Tyson, to był Mike Tyson.
Ja nie wiedziałem, ja tak się zastanawiałem, to zombie jest, czy co mnie tak atakuje?
Pyk i pyk. O Boże, ale się zsika.
Nie, a, tam, tam.
Kurna. Dobra, wychodzimy stąd, to jest kiepska pozycja, wychodzimy.
Uuu, patrz, zdjęli mnie. O Jezu, dobra, skacz, Krzysiu, um, umrę.
Wszyscy pójdą z tobą. Jezu, przestań się od Jurasa uczyć.
Jezu, a, cytując Bosaka, jeżeli umrze, to umrze!
Snajper tam zaraz celuje, snajper.
Nie, na, naprawdę sądzicie nadal, że nazywam się Paweł Rosa, kurwa, to jest taki... Myślicie, że jakbym się nazywał... Kurwa, weźcie, ludzie.
To jest tak, że my nazywamy się tak, jak wam powiedzieliśmy, tylko zamieniliśmy się imionami.
Tylko jest... Chyba gorzej mógłbym się najbardziej sztucznie nazwać, jakbym się nazwał Paweł Kowalski.
A to był No, czekam, czekam.
Ktoś dawno by mnie wpisał w Death Note. Ja tutaj chronię swoje życie. Jak tu na dach? O! Hu, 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 hu.
Ta reakcja mi się bardzo podobała.
<laughs> Gdzie on jest? Gdzieś tutaj na dole. Ciężko mi... Uuu, wszedł! Uuu!
O, wszedł! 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 Wskoczył przez okno!
Uuu, Janek za tobą!
Ale się... Ale się przestraszyłem.
Kurna, nie zdążyłem się obrócić.
Jeden leży.
Ale skonfundowani byli, że tam zabiłem się tylko i nie, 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 nie.
No nie wiem, nie wiedzieli, co się dzieje.
Ej, to ja lecę na dach, zraszujemy ich, co wy na to?
Ja... Podbiegł do niego, podnosi go za, za kontenerem.
Lecę na ten dach. Tu.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Oj, strzelają tam za kontenera. Dobra.
Zdjętą, zdjętą tarczę ma jeden. Z, powalony. Jeden powalony, jeden powalony.
Samochód jeszcze tam jakiś przyjechał. Dużo się ich zrobiło.
Leży. Pięknie.
Noż kurna! Ten niebieski znaczek to, że zdjąłem tarczę, prawda?
Tak.
Tak.
To ten gość tu za rogiem nie ma tarczy.
Nie żyję.
Jeszcze jeden.
Auto było obok.
Ta, bo to jakaś inna hadruża przyjechała.
Dobra, ja wchodzę do was na górę, co? A, miałem zrzut kupić. Kupić zrzut?
Nie, nie wejdziesz tutaj, tu nie ma wejścia. Zakładam tarczę i schodzę do ciebie, Paweł.
Gdzie jest ten typ, co był za rogiem tam?
A to chodźmy tutaj do tego budynku.
Kupuj zrzut, kupuj zrzut, kupuj zrzut.
O, chłopaki, strefa.
Tar- e, strefa, no.
Strefa. Chodźcie, nakłada. O, i snajper do nas celuje z wieży strażniczej. Znaczy z... z... Powalony, biegnijcie.
Damn, boy!
Nice, Paweł, bardzo ładnie.
Dobra, idziemy tam Krzysia odrodzić.
Tak.
Oni się strzelają.
Po twojej prawej są ludzie.
Tak.
Cześć, zakładam tarczę ostatnią.
Podniósł się.
Jest, fuck! Zabił, odrodziłem Krzysia. Idą do ciebie, o, będą...
Ale zjebałem.
Po prawej będzie szedł chyba. Nie.
No, na mnie.
Kurwa.
Znaczy wiedział, że tam jestem. No dobra, dziękuję ludziska za oglądanie, byczki kochane. Dziękuję wam serdecznie, nie poszło dzisiaj. Znaczy, wiem, okej.
Chociaż wysoko, wysoko poszło chociaż.
Mi się fajnie grało.
Okej, wysoko, wysoko.
Wysoko.
Wysoko, mo- można skakać. Ui!